Okej, czas na kolejne zadanie. Tak, tak, tak.
Okej.
Okej, jest czas na małą demonstrację tego kowala, nie?
Zaraz sprzedam itemy.
Ile masz kasy?
E, piętnaście tysięcy.
To na, to na pewno dużo zyskasz.
Kowal. Ulepszamy.
Więc go ulepsz na parę poziomów. Jak będzie miał drugi poziom, to wtedy pokaże się ładna animacja, jego warsztat będzie ulepszony.
Jak mi starczy pieniędzy.
Let's go!
Jest.
No to zamknij inwentory.
Wow.
No, ale dużo zobaczyłem, Wesley. Zasłoniłeś pół e, ekranu <laughs> inventory.
A to zwali sprawę.
I to bardzo. Tym bardziej, że tę animację widzisz tylko raz na konto. No, dwa razy na konto. Raz na hardcore i raz na softcore. Oczywiście nie będzie tego, no, resetów, no nie?
Mhm.
Dobra, let's go, Wesley.
Już, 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 już.
Nie róbmy na razie przedmiotów, bo inaczej będziemy przygięci.
Nie robię.
No. Czas na bossa. Pierwszego, nie? Nie, drugiego.
Jo. Ja drugi.
Tylko teraz ma takie zamrażające, wybuchające kule, które tworzy w koło.
Bajery.
O, właśnie tak!
O, o właśnie to coś.
Unik! Taktyczny unik.
O, magiczny itemek. Zobaczmy. Uuu.
Ja mam portu.
Plus jeden expa i jeden, trzy poison damage.
Na pewno będziesz długo nosił.
No.
Nie mamy czwartego poziomu, czekaj, teraz będziemy mieli. I o, oczywiście, że nie.
Nie ma.
Let's go, Wesley.
Pierwszy raz widzę Monka z mieczem.
No.
Wciąż nie mamy poziomu.
Też nie.
No, inaczej bym to widział. Ale Wesley, e, pamiętaj, że te wy, wy, wybór wyposażenia Monka to jest głównie tak.
No.
Dwure... Broń z tarczą, dwie bronie naraz lub dwuręczne te dajbo lub laski, no nie?
Mhm.
I to jest główny wybór. E, to jest główny wybór wyposażenia. Jedyna głupia rzecz, która mi się nie podoba, to to, że
Zawsze daje z pięści.
no to jest pierwsza rzecz, ale druga rzecz to jest to, że zawsze się skaluje ze zręcznością te, te obrażenia.
Mhm.
Zarówno Demon Hunter, jak i ten mają zręczność jako podstawowy atrybut. Chwilę załatwię tych. Więc nieważne co nosisz, zawsze zręczność działa, chociaż na przykład według mnie laski i te sprawy powinny... O, dziesięć damage na sekundę. Laski i te sprawy powinny dawać, dostawać obrażenia na przykład od siły. A nie. Doktorek nosi dwuręczny miecz i inteligencja zwiększa jego obrażenia. Okej, to ty miałeś oślepiający ten flash, nie?
<laughs> Jo. Voila.
On się chyba zmienił, pokaż jeszcze raz ten. Nie, trzy sekundy.
Nie wiem.
Nie, dobra, to, to jest to samo. A ja mam pułapkę na sześć sekund zwalniającą pułapkę, która używa dyscypliny.
A, to coś.
A ja.
Ale jest fajnie.
Ciak? Tak. I to jest właśnie jeden z powodów, dlaczego Demon Hunter jest taki dobry, według mnie. Bo jest podstawowo dy- dystansowy, ma zwalniające umiejętności, plus jeszcze stawia pułapki za dyscyplinę. A ta pułapka kosztowała sześć, kosztuje sześć dyscypliny, a kosztowała osiem osób.
Mhm. O.
Więc już koszt się trochę zmniejszył. Mam trzydzieści dyscypliny maksymalnie i regeneruje się jeden punkt na sekundę.
No. Okej.
A z nienawiści regeneruje się chyba cztery punkty, regeneruje się cztery punkty na sekundę. Ja mam je maksymalnie sto dwadzieścia pięć. Oczywiście są tam, wiesz, sposoby na zwiększenie regeneracji, ale to głównie przez E Q. Oje. Okej.
Trochę F P S mi słabnie.
Mi też.
Trochę dużo efektów naraz.
Nie chodzi o efekty. Tak mi się wydaje. <laughs>
Cholera wie. Mmm, piękne. Przyjemnie się oglądać.
Wszystko ok z F P S?
Teraz ja.
Hmm, dziwny spadek. Ale to wiesz, od, od, od nagrywania.
Też.
Zobacz, dlatego Demon Hunter jest taki dobry. Wróg podchodzi, wydajesz sobie trochę dyscypliny.
Mhm.
I już jesteś bezpieczny. Plus zawsze się regeneruje. Wystarczy trochę poczekać i masz full. A Monk nawet nie może generować na przedmiotach.
Dobra, ty prowadzisz.
Mi się wydaje, że tamten super. No. Tobie nic nie wypadło pewnie, co?
Co?
Nic nie wypadło tobie z tych beczek.
Nie.
Taka demonstracja systemu. <laughs> Pustoj.
Stój.
Więc patrz, stawiam tutaj jedną pułapkę. Po drugiej stronie. I absolutnie ani jeden potwór się nie pojawia. Okay, to zamknąć to tylko
Jak tak dalej pójdzie, to do dziewiątego nie dobijemy.
Właśnie, zauważyłeś już, że jesteśmy troszeczkę do tyłu z poziomem.
No.
No niestety.
Normalnie to jak wczoraj graliśmy, też mi many brakowało. Tyle było potworów.
Może później będzie trochę więcej.
O.
Oje. No zobacz, nie dość, że zwolnieni, to jeszcze oślepieni.
Mm, mm.
I mój łańcuch trafia dwa cele naraz. Let's go, Wesley.
Idę, idę.
I zauważyłem też jedną rzecz. Chociaż masz na przykład dziewięćset pinga, no nie?
No.
To i tak jak grasz na cooperative z kimś, to między nami nie ma laga.
No.
Właśnie na początku zastanawiałem się, bo Blizzard... Czekaj chwilę. Mała zaduma. Blizzard się chwalił właśnie, że wymyślili jakiś system, który nie daje la- nie ma lagów. No nie wiem, ja jakoś... Jak masz sześćset pinga, to widać ten lag.
No.
Ale teraz zrozumiałem, o co chodzi. To chodzi po prostu o laga między graczami.
Mhm.
Pamiętasz w Diablo dwa, jak się właśnie ścigaliśmy?
Jo.
No. To um, jak się ścigaliśmy, żeby zobaczyć, kto ma większe, kto ma większą, e, kto ma szybszą postać, no nie?
Jo.
No to oczywiście ustawiliśmy, dobra, to do tego drzewa, no nie? I oczywiście na moim ekranie ja wygrałem wyścig, a na twoim ekranie ty wygrałeś wyścig, bo jest to spóźnienie pół sekundy, nie?
No.
A oni to jakoś zrobili, że Że nie ma tego spóźnienia w ogóle. I to jest, ta, i to jest właśnie ten ich bez lagów system. Ja sam osobiście bym wolał, żeby zmniejszyli po prostu pakiety, żeby był mniejszy ping. To byłoby fajniejsze. Albo offline, żeby nie było takich problemów jak teraz, że będzie za dużo ludzi grało i nie możesz zrobić sobie gry.
No.
I mówię ci, optymistycznie to dopiero będzie można normalnie grać szesnastego maja. W pierwszy dzień nikt nie będzie grał w Diablo, bo nie da rady.
Wystarczy. Nawet, nawet nie warto próbować, tylko zainstaluj grę i czekaj cierpliwie.
To się cieszę, że, to się cieszę, że kupujemy jeszcze fizyczną kopię, nie? Na płycie.
No.
Nie musimy ściągać klienta. Patch oczywiście też już pewnie będzie w pierwszy dzień.
Na pewno. czterdzieści ekstra serwerów też. Jak z w Lord of Warcraft, w Lord of Warcraft było.
Tak, chociaż nie grałem w World of Warcraft, to znam historię.
Nie.
I Sta- StarCraft na przykład, najbardziej oczekiwana premiera w Korei od dwunastu lat chyba, no nie?
O.
O, boss.
Nie, to są czempioni.
Zobacz, jaką kontrolę nad tłumem ma ten gość. Uś, uś, uś.
O.
Już poziom? O, ja też.
Co jest fajne, to to, że jak robisz poziom, to ta fala e, rani wrogów.
Rzuc... No, ale niestety ten efekt zobaczysz tylko sześćdziesiąt razy na harę.
Ale tam zawsze coś. Zawsze pomoże.
Mam tarczę.
E, ja mam dwie bronie.
To nie.
E, tak.
Okej, zobaczmy. Ja mam e, karabin maszynowy, dwadzieścia nienawiści jak czarujesz i dziesięć za, kontynu za kontynuację strzelania, dwieście dwadzieścia osiem obrażeń. A ty?
Dobra.
Pokaż, za, zademonstruj twój pierwszy skill.
A ja mam tak. E...
A, Tempest Rush. Bieganie.
Czekaj, czekaj.
piętnaście i dziesięć.
Wow. Mimo to, że nie mam tego kija, to i tak mi się pojawia.
Okej. Okay. Oh yeah!
Ile jest? O, się skończyło.
Dopiero teraz się skończyło. <laughs> Zauważyłem, że ten Rapid Fire...
O.
Zauważyłem, że ten karabin maszynowy dłużej o wiele strzela, jak masz, je, jak masz jedno, e, dwuręczną broń.
No.
Dwuręczną kuszę, co wolno strzela, lub łuk.
Jo.
To wtedy o wiele dłużej strzela i robi większe obrażenia, co strzały ostatecznie, nie?
Wolniejszy attack speed.
Nie, nie, chodzi mi o to, że patrz, łuk strzela e, ile? jeden cztery ataki na sekundę, ok? No czyli dosyć szybko. Ale i tak wolniej niż na przykład dwie kusze naraz, no nie?
Mhm.
A la John Woo.
Jo.
A la Max Payne, no nie?
No.
A właśnie.
I dlatego ten Max Payne, i dlatego ten cza...
A właśnie, nie tak z wyglądu, to ten Monk przypomina trochę właśnie Maxa Payne'a.
A jo!
Łysy i broda.
O kurde! Dopiero teraz się skojarzyłem. Max Payne trójka.
Jo.
Też wychodzi w tym samym dniu co Diablo. Przypadek? Mm. <laughs>
To zainstaluj Diablo i graj w Maxa Payne'a.
A tam, mnie ten Max Payne nie obchodzi. Mnie by obchodził, gdyby wyszedł, wiesz, pięć lat temu.
Jo.
Jeszcze gdzieś tutaj jest pudełko Maxa Payne'a jedynki dwójki na półce, nie?
Jo. Jedynka była fajna.
Jedynka była lepsza od dwójki. Ho, ho, yeah. Tylko patrz, co jest, ponieważ mój łuk strzela wolniej, Osi, to nie?
Mhm.
To też puszcza mniej strzał na raz.
No.
Nie, puszcza chyba tyle samo strzał, ale te, te, ten tyk, jak zabiera nienawiść, jest wolniejszy, rozumiesz?
Mhm.
Coś takiego. Załatwię mojego. Więc to pomaga. Więc to pomaga konserwować tę nienawiść. Jak mam dwu, masz dwie kusze małe, to wtedy prędkość oczywiście ataku jest e, o, o wiele szybsza, ale też i o wiele szybciej nie.
Szybsza.
Ja wciąż się zastanawiam, jaką klasę wziąć drugą. Chociaż zwykle w większości gier biorę właśnie coś a la łucznika, zręczność, no nie, te sprawy, to Monk jest też naprawdę fajny.
Mhm.
O właśnie, o! Ważny moment. Jak się gra na dwóch, to żeby nie wbić, żeby nie było czegoś takiego, że jeden wchodzi do bossa, kiedy jeszcze jest trzech z tyłu, to pojawia się właśnie takie ostrzeżenie, że jeden gracz wchodzi do tego eventa ocalić Deckarda Kane'a i reszta musi zaakceptować.
No to mów.
Jak już jesteś w tym momencie, w tamtym miejscu, to nie możesz uciec z tamtego miejsca. Nie możesz się teleportować i te sprawy, nie?
To teraz mi leci czas, bo ty żeś zaakceptował.
No to leć.
A co się stanie, jak się nie zaakceptuje?
To wtedy wchodzę solo.
Aha.
Dobra. Jak wchodzisz solo, to wtedy musisz walczyć z mocniejszymi potworami, nie? Też. I ze skiel- na przykład ze Skeleton Kingiem.
<laughs>
Kurde, to jest naprawdę Prince of Persia. To musi być ten sam aktor.
Mówiłem. Mówiłem. Jeszcze w patchu czternastym czy trzynastym.
O wiele fajniej się gra cooperative, nie?
Ja. Uuu.
Właśnie ja wyrzucę te graty.
Ale jeszcze leci.
To nie ma sensu podnosić.
Przyspieszyłeś mi gadkę?
Niechcący przycisnąłem Escape, gdy wychodziłem z menu, z inventory.
A, nie szkodzi. Kolejna demonstracja, Wesley. Można przyspieszać gadki kogoś innego.
No.
Co z jednej strony mi się nie podoba, ale oczywiście jak grasz, wiesz, jak gram razem z tobą, to oczywiście mamy umowę, ale chcę wszystko przesłuchać, ale jak grasz na publicznych grach, to nie dość, że wszyscy mają demona szybkości w swojej dupie, nie?
No.
O, boss. Pierwszy raz widzę. Deceased Bard. To musiało być coś unikalnego, widziałeś?
Ja. Uuu. dwadzieścia jeden defa. I cztery dexterity.
Masz tutaj. Saber.
Przyda się.
No i właśnie to jest ta rzecz. Musisz pierw podnosić, potem mi dawać, nie?
Ja.
Przecież my nie będziemy sobie kraść przedmiotów. Rozumiem, że oczywiście to rozwiązanie jest jako domyślne, szczególnie jeżeli masz dom aukcyjny za kasę. Nie ma tak e, super git przedmiot, którego tracisz, nie?
Ja. Jak to w Diablo dwójce. Bal rany. Kto ubił Bala, to się liczyło.
Nie dostawał nic.
Ja.
<laughs> Tylko ten, co stał pod nim i klikał szybciej. I nie miał laga w tym momencie.
No.
Ale wiesz, większość bo botów nie wyprzedzisz, no nie?
Mhm.
Właśnie, ciekawy news. Jeśli dobrze się orientuję, to udało się już zrobić haki do bety.
A już dawno.
Czyli, że na przykład zaznaczało ci krypty, w jakie mogłeś wchodzić, gdzie, by, gdzie było główne zadanie. Co tam jeszcze zaznacza? Yy, mapę ci zaznaczało, te sprawy. Wiesz, całą mapę ci odkrywało.
No.
Takie tam bariery. Dźwięk wersji jest ok?
Jest okej.
No dobra.
Na razie.
Niedługo kolejne zadanie.
Ja.